Siemanko, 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 witam ponownie na kanale. Ja wróciłem na stare śmieci, no trzeba było po prostu ruszyć zadek i dalej nagrywać, bo nie ma co się obijać. Jest godzina 6 rano. Poranne cardio mnie zaraz czeka na rozruch 30 minut. Na czczo, na pusty żołądek, potem jakaś kawa wpadnie i potem zacznie się całe to jedzenie. Aktualnie co, moi drodzy? Jest okres masowy. 4 tygodnie tak naprawdę jest już po zakończeniu redukcji, gdzie miałem okres startowy, trochę niezapowiedziany, że tak powiem. No miało tego startu nie być, ale jakoś wyszedł. Czy wyszedł dobrze? No według mnie, jak zawsze, według mojej oceny jestem za słaby na to wszystko. Ale to nie ma co się poddawać, trzeba robić dalej swoje. Wiem, jakie są moje jeszcze mankamenty sylwetki, które cały czas staram się poprawiać. No ale teraz się na tyle pozmieniało, że mogę po prostu więcej pospać. Normalnie potrenować nie z zegarkiem w ręku, że zaraz muszę gdzieś lecieć, tylko robię swój trening, czy tam zajmie mi półtorej godziny, czy 2 godziny. Kwestia tego, jak się czuję, to to zrobię. Posiłki też nie ma większego problemu, żeby je zrobić na ciepło, żeby je zjeść na bieżąco i też zupełnie inaczej mi się to trawi. Więc tak, 37 lat skoczyło. Jest to tak naprawdę no, półmetek, nawet nie półmetek tego wszystkiego, ale ze startami wiadomo jak to jest. 37 lat to nie jest idealny wiek na to. No, do 50 zamierzam się jeszcze poszaleć w tym wszystkim. Więc jak coś, też zapraszam tutaj do mnie na ulicę Barkocińską 15 w Warszawie, siłownia OSIEDLÓWKA, gdzie będziecie mogli mnie spotkać, pogadać, potrenować, coś tam doradzić, więc mówię śmiało, tu zapraszam. Zamierzam tutaj nagrywać po prostu filmiki treningowe. Zaraz zobaczycie po tym filmie, jak tam taki trening typowy, no na szybko, że tak powiem, został nagrany, wrzucony trening pull w miarę na takich pull, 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 nie, push. Trening push. No, mogę się pomylić, jest godzina 6 rano, wybaczcie mi bardzo. No i nic, no i wracam do nagrywania, będę tam wrzucał jakieś jedzenie, trening, jakaś może pogawędka, jak mi znajdzie coś mądrego do powiedzenia. A ja zamierzam dalej zasuwać swoje. O tyle fajnie mogę powiedzieć, że na ten okres 4-5 tygodni okresu masowego jest naprawdę fajnie, jeśli chodzi o sylwetkę, a zatłuszczenia takiego nie ma. Sylwetka z wagi startowej ze 109 jest teraz 117.
No, wiadomo, jakieś odbicie, jakaś retencja wody, trochę to wpadło, no ale no nic. Nabicie jest, sylwetka się poprawiła, siła idzie teraz z tygodnia na tydzień do góry, staram się te ciężary dokładać powolutku, bo wiadomo, poniesie nas fantazja, a rozwalić się bardzo łatwo, naprawić już dużo trudniej, szczególnie jak mamy taką, no, pomoc, jaką pomoc od innych, więc, a naprawiać się za swoje pieniądze, no, jest dość ciężko. Więc co? O, zobaczcie, jest tak fajnie, kameralnie. Jeszcze jest wiele innych pomieszczeń, ale to tak przy okazji będziecie widzieć chyba tylko na filmikach. Może kiedy was oprowadzę, porozmawiamy o tym. Więc co? Nie ma co tutaj dużo mówić. Trzeba zasuwać dalej. Jest okres, no już zimowy, listopad, przecież spadł śnieg. Jest zimno, ciemno, no ale trzeba po prostu ruszyć zadki, nie odciągać się tak naprawdę. Jak teraz słyszę, że kupa ludzi zaczyna. Kupa ludzi zaczyna, ja to zacznę. Teraz często słyszę, co do mnie przychodzą. Ja to chętnie, ale może od 1 grudnia, jak nie od 1 grudnia, to od 1 stycznia, a bo teraz czasu nie mam. Raz w tygodniu mam czas tylko na trening. Raz w tygodniu czas na trening. No każdy to może, każdy próbuje ile może, no ale moim zdaniem te 2-3 treningi w tygodniu, ruszyć zadek z domu, tak naprawdę coś z sobą zrobić, no to jest takie minimum. Skoro osoby, które pracują po 12 godzin, mają rodzinę, czy mają jakąś tam dziewczynę, czy kogoś innego, potrafią zrobić, nie wiem, 4-5 jednostek treningowych, a ktoś, kto siedzi w domu przy pracy zdalnej, nie ma, nie wiem, wyjść 3 razy w tygodniu na trening, czy cokolwiek, pójść na bieżnię, na rowerek, czy zrobić jakiś trening i nie ma czasu, no to no słabo. No jeśli chodzi o mnie, no że 6 razy cardio po 30 minut u mnie wpada na okresie masowym i chyba tak pozostanie. Jedyne cardio, które nie robię, to jest po treningu czwórek, bo moje nogi rozwijają się jak rozwijają, więc nie mogę za bardzo ich obciążać nawet w taki dzień na masie. No i 5-6, ale głównie 5 jednostek treningowych, gdzie teraz naprawdę czuję, że nawet po 2 dniach tak potrzebuję po prostu odpocząć, bo łokieć mnie zaboli, kolano mnie zaboli, ciężary staram się trzymać cały czas wysoko i z treningu na trening nawet te 2,5 kg dołożyć lub 2 powtórzenia dołożyć lub lepszą jakość wykonania tych powtórzeń zrobić, co się wiąże z większym obciążeniem tych stawów, gdzie już nie jest to tak pięknie jak było kiedyś, że jak zabolało, to następnego dnia człowiek wstał i go nic nie bolało. Mnie jak teraz boli łokieć tak naprawdę to ile? Z 3 dni, 3 dni potrzebuję, żeby on wrócił do normy. No ale nic, no zobaczcie, tutaj za mną, o, popatrzcie, już wszystko wstaje, dzionek wstaje, pomału słońce nas wita, chłodno na dworzu pewnie jest. Ja się biorę za robotę, bo czas leci, a mówię, cardio jeszcze nie zrobione.
Więc mówię, no zasuwajcie, nie ociągajcie się, róbcie swoje, nie szukajcie wymówek, bo wymówki mają ludzie, którzy... Wymówki mają ci, którzy po prostu szukają jakiegoś usprawiedliwienia, że czy by czegoś nie zrobili. No, wszystko się da. Jedni robią, a drudzy myślą, więc lepiej po prostu zróbcie co, nie myślcie o tym, idźcie coś zrobić, co macie zaplanowane, a nie, że chłodno, że zimno, że głowa mnie boli. To weź proszę, idź na trening. Nie, mam katar, to się ubierz cieplej i wyjdź na dwór, idź na ten trening. Tu będzie ciepło, powiedzmy, w miejscu, gdzie możesz potrenować. Wychodząc też się ubierz ciepło i myślę, że zdecydowanie będziesz się lepiej czuł niż siedząc w tym domu i nie mam siły, nie mam siły, jest mi ciężko i nie dam rady. Więc co? Wam życzę no, miłego oglądania krótkiego takiego relacji z treningu i wszystko. No co tu nie ma co za dużo opowiadać, bo zaraz przestaniecie mnie słuchać i tyle z tego będzie. Więc z mojej strony póki co to wszystko. Wracam do nagrywania, jakieś przemyślenia swoje wrzucę dla was. Jak się będzie wam podobało, to super, jeśli nie, no to przykro mi bardzo. No nic, no miłego dnia, miłego wieczoru, nie wiem kiedy to oglądacie, udanego treningu, braku kontuzji i wszystkiego co najlepszego. Hej.
Blows. Blows. I'll keep going till my speaker cone blows. I'll keep going, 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 going. I'll keep going till my speaker cone blows. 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 I'll keep going till my speaker cone blows. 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 I'll keep going till my speaker cone blows. Blows, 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 blows. I'll keep going till my speaker cone blows.
Keep going, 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 going. Keep going till my speaker cone blows.
Bodies moving, heads will roll. Beat is pumping in my soul. Feel it from head down to toes. Bodies moving, moving, moving. Lose control. Bodies moving, heads will roll. Beat is pumping in my soul. Feel it from head down to toes. Bodies moving, heads will roll. Lose control. Bodies moving, heads will roll. Beat is pumping in my soul. Feel it from head down to toes. Bodies moving, moving, moving. Lose control. Bodies moving, heads will roll. Bodies moving, heads will roll. Bodies moving, bodies moving, bodies moving, bodies moving, bodies, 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 bodies. Lose control. Lose control. Bodies moving, heads will roll.